Dla tych, którzy nie do końca ogarniają, o co chodzi w wojnach nerfowych, szybkie wyjaśnienie. Od kiedy gaming przestał być niszą, a stał się globalnym fenomenem, występuje zjawisko nerfienia pod szerszą publikę, czyli obniżania poziomu trudności w grach w taki sposób, by dostosować ten poziom do ludzi, którzy nie życzą sobie wyzwania, bo im się nie podoba i chcą się tylko dobrze bawić, co w ich mniemaniu często rozumiane jest jako niemal całkowicie bierna konsumpcja produktu bez jakiegokolwiek wysiłku. Brońcie panie grozy umysłowego. Oczywiście nie jest to ogół tak zwanych graczy casualowych czy niedzielnych, gdyż wciąż miliony ludzi poświęcających na granie kilka godzin tygodniowo chce wyzwania, ponieważ nawet mając mniej czasu, bawią się znacznie lepiej, gdy pokonując faktyczne przeszkody osiągają realną satysfakcję. Jednak ku niezadowoleniu graczy pasjonatów, tych pragnących jedynie konsumpcji, ewentualnie okraszonej minimalną dawką zaangażowania kilku pozostałych przy działaniu neuronów, wciąż przybywa, a wraz z nieograniczonym dostępem do głoszenia swych prawd i kazań w internetach, ich roszczenia rozpleniają się jak ten grzyb w moim kiblu pomiędzy kafelkami, który ciągle wraca. No i tutaj pojawia się kwestia hajsu, szmalu, kwitu, czy jak to mówimy na Bytomiu, sosu. Ktoś w zarządzie twórców gry siada, obserwuje wykresy, myśli, to nie w przypadku Blizzarda, i podejmuje decyzję, że głosy jęczące o nerfy są na tyle przenikliwe, że warto je zrobić. I tak do nich dochodzi. Część graczy odchodzi, bo nie czując już żadnego wyzwania jest im za nudno. Część zostaje, bo poziom trudności został dopasowany do ich wymagań. Koniec. Kto ma rację w tej wojence? Wyobraźcie sobie taką sytuację i sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Załóżmy, że mamy park. W parku jest dużo stolików do gry w szachy i warcaby. Każdy ma swoje miejsce, każdy może grać w to, co mu pasuje, ale co jakiś czas o szachach jest znacznie głośniej. I w centrum parku kłębią się wszyscy zainteresowani. Gracze, streamerzy, widzowie, kibice, cheerleaderki, no wszyscy. W centrum zaczynają pojawiać się budki z piwem, leci muzyczka, jest wesoło, no dzieje się. I wtedy przychodzą ci od warcabów i złorzeczą, że oni też chcą tu grać, ale nie w to, bo to jest za trudne. Wywracają wyrafinowane szachowe piony, a na ich miejsce stawiają swoje własne płaskie warcabowe walce. Pograją chwilę, nudzą się i odchodzą. Wszyscy naokoło też się nudzą i odchodzą jeszcze prędzej. Ci od szachów natomiast szukają miejsca gdzieś poza reflektorami, z dala od głośniczków i ławek dla kibiców. Znajdują takie miejsce, grają, gra jest ciekawa, przyciąga coraz więcej widzów i uwagi, przychodzą warcabiarze, sytuacja się powtarza. Nie jest to idealna metafora, ale innej nie chce mi się wymyślać. Wiecie, o co chodzi. Liczy się ten przekaz. Druga część ścieżki wygnańca odniesie komercyjny sukces. To na pewno. I jeszcze bardziej na pewno pojawią się warcabiarze. Dużo. Będą chcieli łatwiej. Będą jęczeć. I tutaj Grinding Gear Games po raz pierwszy w historii istnienia firmy zmierzy się z tym i wieloma innymi zjawiskami na tak monumentalną skalę.
Przypływ graczy zniesmaczonych czwartą częścią Diablo do Path of Exile był ogromny, lecz te liczby mają się nijak do tego, co czeka Nowozelandczyków po wypuszczeniu dwójki. I tu pojawia się pytanie, czy G G G ugnie się pod naporem casuali w obliczu tsunami gotówki, nacisków, podszeptów, sugestii, manipulacji, gróźb i chuj starożytnych waalów wie jeszcze czego, bo ludzie, jak wiemy, są pojebani i zdolni do wszystkiego, a my, mali twórcy, skromni konsumenci, ukryci fetyszyści, nie mamy pojęcia, jakie odklejone od rzeczywistości jazdy odbywają się na szczeblach, gdzie gotówka przepływa nie tak jak w typowym polskim domu słomką, lecz rzeką anakondą, co piramidy obala. Amen. Weźmy więc za i przeciw. Argumenty popierające teorię spiskową, według której Grinding Gear Games ugnie się i zrobi srogie nerfy. Punkt pierwszy. Działo się to wcześniej w przypadku wielu innych firm. Punkt drugi. Nazwijcie to przewrażliwieniem, ale zapaliła mi się ostrzegawcza lampka, jak zobaczyłem dwie flaszki w gameplayu z dwójki. Lubię system flach z jedynki. Uważam, że wypróbowywanie różnych kombinacji, szukanie zestawu, który będzie pasował pod nasz aktualny build, używanie ich jako aktywnych buffów jest świetnym urozmaiceniem walki i dążenia do skonstruowania naszej postaci. Oczywiście pojawia się kontrargument. Jak się przyjrzeć bitwom w dwójce, to ogólnie wyglądają one na znacznie bardziej aktywne niż w jakimkolwiek innym hack and slashu, więc może cel przełożenia efektów aktywnych flach na pasywne trinkety leży w tym, byśmy mogli bardziej skupić się na samej walce, ale to się okaże dopiero w późniejszych fazach gry. Poza tym wiem, że spora część doświadczonych graczy uważa, że aktywne flaszki są urozmaiceniem o tyle, że co kilka sekund wklepujesz mechanicznie kombo swoich flach, których typy zawsze z góry znasz, więc ten fun z zabawą flaszkami może dla wielu osób być ciekawy przy pierwszych postaciach, a później staje się już rutynowym srut po klawiaturze i tyle. Punkt trzeci. Hajs. Argumenty przeciwne tej teorii. Punkt pierwszy to Grinding Gear Games. Kto jak nie oni wie, jak utrzymać przy sobie ogromną stałą grupę graczy, więc nawet przy nowej grze powinni być świadomi swego doświadczenia. Wiedzieć, że tanie nerfowe chwyty łapiące więcej srok za ogon po prostu nie są im potrzebne, a na pewno nie na dłuższą metę, a taką właśnie grą ma być PoE dwa. Na dłuższą metę. Punkt drugi. Hajs. Ale jak to hajs tu i tu? No tak, bo zależy, jaki kierunek obiorą. Albo wyliczenia wskażą, że to się opłaci, albo że nie warto nerfić pod casuali, którzy i tak szybko się znudzą za cenę wkurwienia graczy, którzy mogliby zostać na lata. Krótko mówiąc, przyjąć potężną falę hajsowej aprobaty, która opadnie tak szybko jak uderzy, czy utrzymać stabilną rzekę.
Jest jeszcze jedna opcja. Wszelkie tabelki wskażą, że warto iść w nerfy, a mimo to ktoś w zarządzie, kto będzie miał na tyle mocy sprawczej, powie nie. I co byłoby najlepsze w tak nieprawdopodobnym scenariuszu, decyzja ta okazałaby się dla firmy na dłuższą metę lukratywna, ponieważ wraz z rozwojem gry, jej rosnącą popularnością w mediach społecznościowych, powstawaniem nowych buildów, poradników i tak dalej, z czasem nawet wielu zacietrzewionych warcabiarzy zaczęłoby nieśmiało brać w ręce szachy. Poziom trudności gry na dłuższą metę napędza jej popularność, ponieważ jeżeli tytuł jest banalny, można min-maksować swoją postać, tworzyć nowe buildy i tak dalej, ale szybko przestaje to być dla ludzi ciekawe, bo cóż w tym ekscytującego, gdy grę można przejść w praktycznie każdy sposób. Ktoś się jara najnowszym buildem do Diablo cztery robiącym pojebiliard damage'a? No ktoś tak, ale wpiszcie sobie w YouTube Diablo cztery New Builds i Path of Exile New Builds i spójrzcie na wyświetlenia. Różnice są w setkach tysięcy. Większość ludzi, którzy grają w D cztery, ma w dupie nowe buildy, bo one albo nie istnieją, albo są nieciekawe, albo na tyle banalne, że sami je sobie mogą złożyć i nic ich nie zaskoczy. I niewiele to zmieni. W przypadku trudniejszej gry i pojawiających się do niej nowych buildów, efektywnych buildów, pada pytanie: poważnie? Można to przejść tym? Można zrobić kampanię w taki sposób i nie umierać co minutę albo co pięć sekund? Można tym dojść daleko w endgame'ie? Serio? A co dopiero, kiedy nam osobiście uda się stworzyć taki build lub chociaż zmodyfikować istniejący, by bardziej pasował do naszego stylu gry. Satysfakcja gwarantowana. Dobra, dobra, bo żeś się tu rozkręcił <laughs> argumenty. Ja se chcę pograć w spokoju, z padzikiem w jednej ręce, z kutasem kolegi warcabiarza w drugiej, a się nie będę wysilał. Gry powinny relaksować. To idź, idź grać w Diablo cztery albo jakieś inne gówno. Jest tego cała masa. Idź, idź mi stąd. Nie wiem, może w tą grę se zagraj z wkładaniem kółka, kwadratu i trójkąta do odpowiednich otworów. Chociaż znając dzisiejszych ludzi, których tempota pogłębia się wprost proporcjonalnie do prędkości rozszerzania wszechświata, to w końcu i to chcieliby znerfić, bo po co kombinować z tymi kształtami? Nie lepiej by było, jakby były na przykład same kółka? Wtedy nie trzeba by rozważać, które gdzie, nie ma stresu, że człowiek się pomyli i nie wejdzie. Tak se siądziesz na luzie, z piwkiem, bo to zawsze musi być z piwkiem, bo bez dobijania pozostałości mózgu tym syfem z puszki, które w reklamach jowialnie zwą piwem, żeby przypadkiem nie przemknęła przez łeb jakaś mogąca wzbudzić zaniepokojenie abstrakcyjna myśl, typu co ja robię ze swoją wegetacją, się nie da i cyk, kółko do dziury, jedno, drugie, trzecie, wygrana. Jestem głupi, więc żądam, żeby całe otaczające mnie uniwersum było dostosowane do mojego poziomu. A ty co? Taki jesteś mądry? Tak kurwa! Taki jestem mądry, bo całe życie się rozwijam, cały czas robię coś, żeby poszerzać swoją perspektywę. Mój umysł pracuje na takich obrotach, do jakich warcabiarz nawet nie mógłby się zbliżyć, bo by mu pospalało styki. I wkurwia mnie to, kiedy ze wszystkiego na tym padole robi się infantylne gówno.
Zacząłem ten wywód żartobliwie, ale kończę go tak, bo nie chcę, żeby PoE dwa było nerfione do niedzielnego poziomu. Ponieważ lubię PoE i mam ostatnią jebaną nadzieję na jakąś dobrą nową grę. Ale panie, co pan, skąd te nerwy? No może stąd, że ja już mam P T M G S D. Co? Post-Traumatic Modern Gaming Stress Disorder. Schizę po polsku. Już spierdolili wszystkie uniwersa, które lubię. Niespierdolone zostało tylko PoE, X COM i nie wiem co. Sernik z Lidla cały czas trzyma poziom. To się niepokoję o to PoE, a to dlatego, że mi zależy, żeby było dobrze. Będzie dobrze. No oby. Na koniec tego rantu, żeby nie było tak negatywnie, mała Path of Exile'owa rada odnosząca się do obu części gry. I zanim ktoś zakwili, że do dwójki przecież jeszcze nic takich rzeczy nie ma, bo jeszcze nawet nie wyszła, to gwarantuję wam, że jak wyjdzie, to będzie to kwestia godzin. Nie dni, godzin. Nie podążaj za build guide'em, poradnikiem, jak zbudować swoją postać, jeżeli to twoje początki w Path of Exile. Stracisz ogromną część satysfakcji z tej gry. To drzewko umiejętności zostało stworzone z konkretnego powodu, żeby dać nam coś do przeanalizowania i wykonania. Po prostu wpisz w sekcję nad drzewkiem, czego potrzebujesz. Res, bow, strength, sword, two-handed, minions, cokolwiek i idź w to. Po drodze zbierając jakieś odporności, życie i damage. W trakcie gry zobaczysz, czego ci najbardziej brakuje. Nie bój się wybierać nody, po prostu idź w to, co uważasz, że będzie dobre. W ścieżce wygnańca radocha z wykreowania swojego buildu, który jako tako daje sobie radę, jest nieporównywalna do niczego innego. Nie daj się zwieść, że to niewykonalne bez lat studiów min-maxingu i tylko niewychodzące ze swoich piwnic gule bez życia analizujące każdy aspekt PoE są w stanie to zrobić, a ty ich potrzebujesz, bo bez nich będzie beznadzieja. To kłamstwo. Path of Exile jest prostsze, niż się wydaje. Po prostu czytaj rzeczy w trakcie gry, a jeśli nie wiesz, co coś oznacza, sprawdź to w informacjach pomocy PoE. Spróbuj sam i podziękuj mi później. Pozdro!